Witajcie moi kochani bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Dzisiaj przychodzę do Was, moi drodzy, z wyjątkowym konkursem, ze specjalnymi nagrodami, ale zanim przejdziemy sobie do tego konkursu, do omówienia zasad i do omówienia wszystkich szczegółów, bardzo, bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim osobom, które subskrybują mój kanał, zarówno osobom, które są już ze mną od dłuższego czasu, jak i nowym subskrybentom. Dziękuję za wszystkie łapki w górę, za wszystkie miłe komentarze oraz za wsparcie. Moi drodzy, jeżeli moje filmy Wam się podobają, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o subskrypcji i kliknijcie proszę w dzwoneczek, tak aby otrzymywać powiadomienia w aplikacji o nowym filmie. Zapraszam Was jeszcze bardzo gorąco do wzięcia udziału w moim rozdaniu na 400 subskrypcji. Link umieszczę w opisie pod tym filmem. A teraz przejdźmy, moi drodzy, do tych dwóch pudeł, które mam dla Was. Oczywiście zwycięzców będzie dwóch. Zobaczcie, jak sowicie wypełnione są te pudła, jakie wielkie pudła mam dla Was przygotowane. Jest to, moi drodzy, konkurs dla wspierających kanał. Pierwszy raz na tym kanale postanowiłem taki konkurs zorganizować, dlatego przychodzę dzisiaj do Was z nim. I jakie są zasady wzięcia udziału w tym konkursie? Oczywiście wszystkie zasady będą podane w opisie pod filmem, ale ja je teraz pokrótce powiem. Przede wszystkim należy być subskrybentem mojego kanału. Należy mieć ukończone 18 lat. Należy wpłacić 2 zł na wskazane w opisie konto bankowe. 2 zł to jeden los. Każda wielokrotność 2 zł to dodatkowy los, czyli na przykład 10 zł to 5 losów. Wpłaty należy dokonać tylko i wyłącznie na numer konta podany w opisie pod filmem. Nazwa banku PKO. Konkurs trwa od 1 do 31 sierpnia bieżącego roku do północy. 1 września wylosuję dwóch zwycięzców, którzy otrzymają każda z nich po takim pudełku. Tak się to prezentuje, moi drodzy. Przejdźmy do omówienia nagród. Przypominam, że jeden los wzięcia udziału w tej zabawie, w tym konkursie to 2 zł. A teraz przejdźmy sobie do zaprezentowania tego, co mamy wewnątrz. Dwa opakowania żelków Haribo, dwa lizaczki, trzy gumy rozpuszczalne, smak truskawkowy, cytrynowy i borówkowy, cukierki pudrowe, kwaśna guma, smak truskawkowy, Batonik czekoladowy wypełniony belgijską mleczną czekoladą. Batonik Rocky oblany mleczną czekoladą z karmelowym nadzieniem. Twardy batonik toffee, mleczne toffee. Wafelek przekładany kremem czekoladowym i oblany czekoladą w opakowaniu 2 sztuki. Rurki wypełnione nadzieniem kakaowym, 2 sztuki. Rolo, czekoladki wypełnione nadzieniem toffee z firmy Nestle. Mentosy, wersja letnia, wakacyjna, Mix on the Beach. Kanapka czekoladowa, a tak w zasadzie 2 sztuki w opakowaniu. Guma balonowa, smak miętowy. 3 batoniki oblane białą czekoladą, batoniki Goldy, które doskonale znacie. 3 sztuki do wygrania. Krem do rąk, masło kakaowe, 50 ml, bardzo fajnie nawilża. Pomadka do ust, oryginalna. Błyszczyk do ust, taki kolor. Dwie sztuki szminek. Nie wiem, czy w kamerze będzie widać, jakiego koloru one są, ale ta po prawej stronie jest bardziej różowa, ta po lewej stronie jest bardziej czerwona. Takie kolory Wam wybrałem. Kula do kąpieli, do wanny. Rewelacyjnie pachnąca kula do kąpieli o zapachu truskawki i granatu. Maseczka na twarz z flamingiem.
Kartka pocztówka z Blackpool wraz z dołączonymi pozdrowieniami ode mnie. Pianka czekoladowa. Wystarczy dodać mleko i powstaje aksamitna pianka. Tak się przedstawiają nagrody, moi drodzy, jeżeli chodzi o pudełeczko numer 1. A jeżeli chodzi o pudełeczko numer 2, mamy dwa opakowania takich oto żelek Haribo, kwaśna guma truskawkowa, lizak dwie sztuki, takie dwa różne lizaczki, kwaśna guma rozpuszczalna, batonik Rocky oblany mleczną czekoladą z nadzieniem karmelowym, dwie rurki wypełnione kremem kakaowym, batonik z belgijską czekoladą, czekoladki Rolo wypełnione karmelem, batonik toffee, bardzo twardy, 3 sztuki gum rozpuszczalnych, smak borówka, truskawka i cytryna, dwa wafelki oblane mleczną czekoladą, 3 batoniki Goldy oblane białą czekoladą, Mentosy, wersja Mix on the Beach, wakacyjna, tak się prezentują. Czekoladowy sandwich, dwie sztuki w opakowaniu. Cukierki pudrowe i gumy do żucia o smaku miętowym. I tutaj mamy, moi drodzy, pomadkę do ust o smaku truskawkowym, Krem do rąk z masłem kakaowym 50 ml z witaminą E. Bardzo dobrze nawilża. Błyszczyk do ust. Szminki. Tutaj takie troszeczkę ciemniejsze kolory wybrałem. Dwie sztuki w opakowaniu. Kula do kąpieli, tym razem papaja i ananas. Tak wygląda. Pachnie rewelacyjnie. Maseczka w płachcie z flamingiem. Pocztóweczka z Blackpool z pozdrowieniami ode mnie. Pianka o smaku truskawkowym. Wystarczy dodać mleko i powstaje aksamitna pianka. Tak się, moi drodzy, przedstawiają nagrody. Wszystkie zasady wzięcia udziału w tym konkursie będą podane w opisie pod filmem, także bardzo proszę, zaglądajcie do opisu. Do wzięcia udziału w konkursie zachęcam również mężczyzn, którzy mogą podarować prezent mamie, koleżance, siostrze, przyjaciółce. To już według własnego uznania. Moi drodzy, dziękuję Wam bardzo, bardzo serdecznie za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Wy zaglądajcie do opisu pod filmem i widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się ciepło, miłego dnia, pa pa!